Witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny materiał o, jeżeli chodzi o koszty robocizny. Tym razem będzie o panelach. W różnych wariantach, czy to też będą panele winylowe, czy panele zwykłe, czy klejone do posadzki, czy układane na podkładach, czy też montaż listew P C V, montaż listew z M D F-u i montaż listew drewnianych. Yy, yy, te ceny, które ja Wam podaję, po prostu to są ceny, które ja używam na ten rok. Oczywiście umowy, które zawarłem już z klientami czy z inwestorami w zeszłym roku, bo było kilka, kilka, kilka takich umów na ten rok. To wiadomo, że te ceny nie ulegną zmianie, ale jeżeli na przykład o, jeżeli chodzi o terminy wolne, to na ten rok to mam łącznie może z półtora miesiąca wolnego między, między zleceniami wolnego czasu. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do współpracy. Maila macie podanego pod każ-, w opisie pod każdym filmem. Nie piszcie w mailach na przykład, że macie do zrobienia mieszkanie w Poznaniu, bo to takie maile też ostatnio się trafia, czy tam na Mazurach i tak dalej. Zakres mojej, moich, mojej, na, na jakim terenie pracuję, to jest Trójmiasto i okolice i na ten rok na pewno się to nie zmieni. No chyba że w przyszłym roku na pewno naprawdę będzie mało tych zleceń, no to trzeba będzie gdzieś dalej jeździć w delegacji, ale no na ten rok praktycznie mam cały zaklepany w, termin, w ten terminarz jest zaklepany, także na razie się o, o zlecenie nie martwię. No co przyniesie przyszły rok, zobaczymy jak to będzie, chociaż staram się aż tak długo na, na więcej niż rok do przodu zleceń nie, nie planować, bo czasami jest to ciężko wszystko ogarnąć, bo jeżeli wam jakieś przesunięcie wyjdzie lub macie jakąś awarię na jakimś zleceniu lub deweloper nie oddał mieszkania na czas, wszystko wam się przesuwa i ciężko jest to później, ciężko jest to po prostu wyprostować, tak? Bo kto, kto siedzi w tej branży, to wie, wie jak to wszystko wygląda. Jeżeli chodzi też o, o inne ceny, o inny cennik, jeżeli chodzi o położenie gładzi, czy też malowanie, położenie płytek na ścianach, czy na podłodze, sufit podwieszony, zabudowę poddasza. Jest kilka filmów na moim kanale, jeżeli ktoś chce porównać ceny ze swoimi, jeżeli jesteście wykonawcami, a lub, lub też jeżeli jesteście klientami przyszłymi czy inwestorami, to będziecie mniej więcej wiedzieli, ile taki przykładowy remont może was, może was kosztować. Bo oczywiście mówimy tutaj, jeżeli podaję cenę na przykład za położenie gresu na podłodze, to jest oczywiście mówimy tutaj już, jeżeli posadzka jest przygotowana, jest to budynek, jest to mieszkanie czy dom nowy, nie trzeba kuć, skuwać posadzki wylewajowej, bo wiadomo, że to są, to są całkowicie inne koszty, to już trzeba wycenić indywidualnie. Yy, oczywiście zapraszam do dyskusji w komentarzach. Jeżeli tylko czas pozwoli, to staram się na te komentarze odpisywać. Dobra, to może przejdziemy do rzeczy. Jeżeli chodzi o panele winylowe, najczęściej są teraz już spotykane. Kilka czy kilkanaście razy udało, znaczy udało, kilkanaście razy miałem takie zlecenie na układanie paneli. Głównie to były panele, jak już na chwilę obecną winylowe, bo chociaż te zwykłe też są fajne, ale coraz częściej zdarza się, że klient ostatecznie decyduje się na panele winylowe, a słyszałem, że kilka osób już czy moi znajomi kładą sobie panele winylowe nawet i w łazience, że niby one są dosyć no, odporne na wodę i tak dalej. Ja osobiście aż tak mocno do tego nie jestem przekonany, jednak w łazience wolę te, mieć te płytki, ale jeżeli ktoś by się uparł, ktoś by chciał te panele winylowe na podłodze, no to oczywiście też bym takie zlecenie wykonał. Jeżeli chodzi o panele winylowe, to wiadomo, że posadzka musi być idealnie przygotowana, nie może być żadnych wybrzuszeń i tak dalej, bo wszystko Wam później wyjdzie, te panele was, zaczną Wam się rozchodzić i tak dalej. Jeżeli dojdzie do tego, że trzeba wykonać wylewkę samo, samo, samopoziomującą pod takie panele winylowe, to jest to cena u mnie około siedemdziesiąt złotych za metr kwadratowy. Wiem, że niektórzy już biorą teraz więcej, niektórzy mniej. Wiadomo, zawsze zdania są podzielone. Piszcie w komentarzach, jeżeli jesteście wykonawcami, jakie wy macie cennik, z chęcią też yy, poznam, poczytam wasze komentarze, jakie wy macie ceny i piszcie, w, jakich, w jakim rejonie Polski działacie. Tak jak mówię, cena siedemdziesiąt złotych za metr kwadratowy wylewki samopoziomującej. Mówimy tutaj oczywiście o samym kosztach robocizny bez, bez materiału. Jeżeli chodzi o panele winylowe klejone do posadzki, to jest to cena u mnie około czterdzieści złotych za metr kwadratowy. A dlaczego mówię około? Bo to zależy oczywiście, czy to jest, czy te panele są do położenia w jednym pomieszczeniu, czy mamy kilka, po, kilka pomieszczeń, czy trzeba łączyć je listwami w progach i tak dalej. Dużo czynników na to wpływ ma. Ale jeżeli jest po prostu jedno czy dwa pomieszczenia, to cena jest około czterdzieści złotych za metr kwadratowy, jeżeli chodzi o panele winylowe klejone do posadzki. Kolejny temat, jeżeli chodzi o panele winylowe układane na podkładach, jest to cena około trzydzieści pięć złotych za metr kwadratowy. Tak samo już się powtarzam, oczywiście zależy to od ilości metrów i w ilu pomieszczeniach te panele są układane, bo wiadomo, że inna cena jest, jeżeli macie, tak jak mówię, dwa, trzy pomieszczenia, a, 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 a inna cena jest, jeżeli na przykład jest tych pomieszczeń pięć czy sześć lub więcej. Jeżeli chodzi o zwykłe panele na podkładach, to jest cena u mnie na ten rok około trzydzieści złotych za metr kwadratowy. Montaż, jeżeli chodzi o deski podłogowe, no, montaż, przepraszam, deski podłogowej, cena około pięćdziesiąt złotych za metr kwadratowy i tak samo oczywiście w zależności ile, w ilu pomieszczeniach ta deska miałaby być też układana. Przejdziemy teraz do listew, listwy przypodłogowe drewniane. Montaż takich listew to jest u mnie dwadzieścia pięć złotych za metr bieżący. Oczywiście mówimy tutaj o samych kosztach, cały czas o samych kosztach robocizny netto. Jeżeli chodzi o y, listwy M D F, to jest cena trzydzieści złotych za metr bieżący. No i teraz listwy M D F są teraz w sumie już najbardziej, z jednych takich najbardziej popularnych i fajne, na pewno dają lepszy efekt niż te stare, stare listwy P C V, chociaż kilka razy mi się zdarzyło w zeszłym roku takie listwy P C V, czyli te najtańsze układać, jest to w sumie najtańsza opcja i najszybsza do montażu. Ale jeżeli chodzi o takie listwy na przykład z M D F-u czy te drewniane, to wiadomo, że ta podłoga musi być idealnie równa.
I ściany tym bardziej, bo jeżeli macie ściany w starym budownictwie i nie były one wyprostowane, to takich listów jest, takie listwy jest ciężko zamontować. Listwy P C, P C V wiadomo, że możecie tam lekko powyginać w, w trochę w jedną czy w drugą stronę i da się to oszukać, ale z listwami M D F czy z listwami, listwami drewnianymi yy, tak łatwo już nie będzie, trzeba to obrabiać akrylem i wtedy na pewno to będzie widoczne. A jeżeli chodzi o, yy, jeszcze o te listwy P C V, czyli najtańsza opcja, jest to u mnie na gotowo z wszystkimi montaże, z montażem wszystkich narożników wewnętrznych oraz i zewnętrznych. Jest to cena osiemnaście złotych za metr bieżący. To myślę, że w tym materiale byłoby to wszystko. Piszcie w komentarzach, będę starał się, tak jak mówię, na te komentarze, jeżeli tylko czas pozwoli, odpisywać. No i piszcie oczywiście, yy, z punktu widzenia klienta, czy inwestora, czy wykonawcy, jak, jak podchodzicie do tych cen, jakie wy macie cenniki. Tak samo mówię, to tak, tak jak tak by to u mnie na ten rok wyglądało. Tak jak mówię jeszcze raz, zapraszam do dyskusji w komentarzach. Także dzięki za uwagę i do usłyszenia.